Siemanko, siemanko, drodzy widzowie, z tej strony Ziksik. <clears throat> A my dzisiaj gramy w SimRaila. Jesteśmy na PL2. Jedziemy takim fajnym, żółtym czołem.
Dąbrowa Górnicza Wschód, próba radia 42 942, próba radia, słyszysz?
Słychać dobrze?
Dziękuję.
<clears throat> Jakiś tutaj miły pan próbę radia zrobił. No, a my przyspieszamy. Pyk, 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 pyk. Jest fajowo. Taki byczek udało się złapać z platformami. No, <clears throat> ET22 256. No, takie żółte czoło to na mikolowaniu by się przydało. <laughs> No, a my idziemy tak tu fajowo to wygląda. <clears throat> Relacja Trzebinia Częstochowa towarowo. Ale maksymalnie możemy dojechać do Zawiercia. Czy do... No, do Zawiercia możemy najdalej dojechać. No. No, i jesteśmy w środku. To ładnie bardzo jest odwzorowane. Możemy dać RP1. Nie wiem, czy słyszycie. Może tam lekko coś słychać. <clears throat> Nie wiem, jak to u was słychać. No. Następne. Przejść przez przymiarki. To my trochę spóźnieni jesteśmy. <clears throat> Oj, ograniczenie. Podhamować trzeba. Dobra. A wy piszcie w komentarzach, jaka gra następna maszyna, czy SimRail, czy może BeamNG Drive albo ETS2. Bo takie gierki <clears throat> są dostępne. Ja je mam, więc śmiało możecie pisać, co tam chcecie za grę. A nie, to chyba musimy siedzieć.
Wychyl się przez okno. <clears throat> Przyspieszamy. Dobra. No fajnie to jest bardzo zrobione. Mi się podoba. Tu już są takie kamery. O, tu na wagonach. <clears throat> O, to jest fajne. O, a tu byczka naszego widać. No. Bykiem przez świat. Ciśniemy. Dobra, to ja tu zrobię cięcie i zobaczymy się za jakiś czas. No i widzowie, jesteśmy w Łazach. No, byk. Żółte czoło tylko trochę <laughs> zacina też z platformami.
443937 polecisz po dalekobieżnej, tylko proszę się zbierać.
Nie, to nie zielone czoło. Znaczy to nie żółte czoło.
Dziękuję.
Widzowie. To zielony byk. A fajnie, tak? Fajnie to wyglądało, nie powiem. Taka mijanka. O. A my jedziemy dalej. Dajemy RP1. No i co? To teraz jakieś krótkie cabview. No i widzowie, stoimy w Zawierciu. Czekamy na odjazd, że był podane. Dostałem info od dyżurnego, że chwilę sobie tutaj postoimy, przepuścimy tego towara. Jeszcze ma jakiś pospieszny chyba jechać. I wtedy my sobie pojedziemy.
47 672, wyjazd na szlak podany.
A więc nasze platformy sobie chwilę poczekają na odjazd.
O, 40 125. Dzień dobry, mój podrabiany Chińczyk.
O, to ja to robię cięcie. Zobaczymy się przy odjeździe. No i widzowie, witajcie w Dragonie Cargo Unit. To taki króciutki scenariusz, no, znaczy nie scenariusz, no, jedziemy Dragonem po prostu, tam pokazywał 17, około 17 minut. No więc tutaj nie będę robił cięć, tylko zrobimy cab view. A więc zapraszam na cab view. No i widzowie, my jedziemy do Opoczna. Pan Dolinek nas mija. To my tak dojedziemy do Opoczna i już się będę z wami żegnał, żeby odcinek nie był zbyt długi. Pojeżdżę sobie miniatureczkę, jeszcze zrobimy jedną i będzie fajnie. Do Opoczna mamy 3 km, a więc tak moim zdaniem idealnie. Żeby to nie było zbyt długie, żeby się to dobrze dla was oglądało. Jeszcze i tak ja to muszę zmontować, więc to będzie dobre dla mnie i dla was. A jeśli dotarliście do tego momentu, napiszcie Ziksik RP1. <laughs> No. No i tak.
To i tak mamy VMAX, ale już na następnym będzie stój. Pewno przed Opocznem nawiazdowym. Nawiazdowym, no. Chyba właśnie na wjazdowym to jest. O, już podane. Dobra. Było. No, tak mi się wydaje, że to tak kilometr przed. Półtora kilometra przed Opocznem to tak idealnie. No. Więc ja sobie zadajnik prędkości już usuwam, żeby dragonik wyhamował. Ciekawe. Zobaczymy, jak mu nagłe hamowanie dam. Czy wyhamuje. Nie, nie wyhamuje. No, gdybyśmy nie mieli takiego dużego, długiego towara. Może, może. Albo może nie. Nie wiem, czy by się udało wyhamować tak. Och. Nie, Dragon. Jedź. O. Ja stanął. No. Cóż. Co ja mam powiedzieć, no. Dragon mi stanął. Jakby, o, ruszamy. Dawaj, Dragon. Nie poddawaj się. O. Że nam ta prąd nie robi jakiś figli migli, to powoli go będziemy przyspieszać. Okej. No. Dragonik. Pełna moc. Pełna moc. Sami tu tym prądem robisz. To jedziemy. Przyspieszamy, bo tam już Opoczno. Tylko Dragoniku, nie poddawaj się, dawaj. Na tor lewy. Aha, bo my na bocznicę. Gdzieś tu nas odstawiał dyżurny. W Opocznie. No, taki dragonik.
Jedziemy z... <laughs> Zapomniałem, jak to się nazywa. Z kontenerami. O. No, więc widzowie, my tu wjeżdżamy z opóźnieniem.
411 18, wyjazd podany.
No. Wyjazd w Idzikowicach. Ja chyba nie będę już przyspieszał. Ja stawiam teraz, żeby już powoli, powoli go hamować. Tu mamy perony stacji Opoczno, południe. Dobra, Dragon. Nie musisz tak szybko hamować, bo jeszcze można się tutaj podciągnąć. Słuchać piski. No. Hamuj. Dragon. O. Idealnie. A więc ja, widzowie, się z wami żegnam. No, miłego dnia. Pamiętajcie o subskrypcji i o lajku pod filmem. A więc cześć!